Siemano ekipo, witam was serdecznie, witam was serdecznie przy okazji pierwszej hot nowości majówkowej. Podobno pierwszej z dwóch, ale wiecie, ludzie kiedy zgadywali te jeden z dwóch smaków dzików, najnowszych dzików, bardzo często wymieniali właśnie ten profil smakowy. Ja sobie tak pomyślałem, no nie, no, no nie może to być tak, że chłopaki z warszawskiego koksa pójdą na taką łatwiznę. Poszli na taką łatwiznę, naprawdę poszli na taką łatwiznę. Dzik Mojito. Dzik, ja pierdzielę te litery srebrne na miętowym tle. No, można powiedzieć takim pistacjowym tle. Ja pierdzielę, kto to wymyślał? To będzie tyle, kurde, z tym katorgi, jak ja pierdzielę. No zobaczcie sami. No, normalnie byście klasycznie wszystko przeczytali tak jak trzeba. Proszę bardzo, nie da rady. Ale to jeszcze nic, moi drodzy. Mieliśmy ostatnio premiery dzika Sour Apple i dzika ananasowego. One zmieniły puszki. Dlaczego? Ja rozumiem, kurde, że to są dwa, no może dobra, nie takie najnowsze, bo jeszcze mieliśmy Bungee. Yy, Okej, ale kurde, to są jedne z nowszych i one też dostały zmiany designowe. Yy, teraz formalnie one będą bardzo wyglądowo yy, przypominały te dziki. Po prostu mamy tutaj dzika, zamiast wielkiego napisu zero cukru przeniósł się on tutaj. E, dzik ananasowy nie jest już cały żółty, tylko on jest taki właśnie złotawy, coś w stylu Monstera czy coś takiego, a dzik Sour Apple jest czerwono-zielony, czyli coś takiego jak arbuz, tylko że na odwrót i ten czerwony jest jaśniejszy. Niestety nie mam tych puszek przy sobie, finansów zabrakło. Ja jedynie po co ja pojechałem do Radomia, to było wykorzystać kupon dziesięć złotych do Żabki. E, przy okazji, kurde, zobaczyłem w galerii, kurde, tam gdzie sprzedają te odżywki i tak dalej. Były dziki mojito. Ja od razu, kurde, podchodzę. Oczywiście na początek pokazuję dowód. Panie kochany, poproszę dzika mojito. Proszę bardzo, ku- I dzisiaj mamy dzika. Bardzo dużo osób mówi, że to jest najlepszy dzik, jaki wyszedł. Kurde, jak ja sobie tak przypominam, no to, to ekipa warszawskiego koksa ostatnimi czasy naprawdę wychodziła z genialnymi smakami. Już widzę żółcień cholinową, a czy coś jeszcze? Na pewno jest jeszcze, no, błękit brylantowy. Dobrze. Ja czekam na wersję bezkofeinową. Będzie na pewno ciekawsza. Dobra, woda, kwas, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, tauryna, regulatory kwasowości, cytryniany sodu, cytryniany potasu, aromat, ekstrakt z korzenia żeńszenia właściwego, substancje słodzące, acesulfam sukraloza, kofeina, winian, L-karnityny, inozytol, barwniki, żółcień cholinowa właśnie, no i błękit brylantowy, witaminy, niacyna, kwas pantotenowy, B sześć, B dwanaście, co mi się pierwsze nie podoba, mamy barwniki przed witaminami.
Bardzo często to powtarzam, jeżeli mamy coś barwić, to niech to będzie na końcu. Broń Bóg na środku, broń Bóg przed witaminami. piętnaście kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, żadnych węglowodanów, żadnych cukrów, żadnego białka, żadnej soli. pięć mikrogramów witaminy B dwanaście, dwa i pół i sześć, czyli trzydzieści, czyli trzy dodatkowe. dwa i osiem dziesiątych miligrama witaminy B sześć, kwasu pantotenowego dwanaście i niacyny mamy trzydzieści jeden i sześć dziesiątych miligrama niacyny. Ostatnio przeglądałem sobie testy ósmoklasistów i oczywiście, jak to zwykle, ja musiałem najbardziej sfokusować się na angielskim. W sensie dzisiaj jak to nagrywam, dopiero chłopacy piszą angielski. Dzisiaj też to spróbuję wstawić, ale ja jestem ciekaw, co oni tam dali tym ósmoklasistom. Jak im dali, kurde, takie tematy na polski, jak ja to zobaczyłem, jak siostra mi to pokazała, to ja takie miałem, kurde, czemu my tak nie mieliśmy? My mieliśmy jakieś wypracowania napisać, kurde. Matura przy tym była chyba naprawdę no czymś prostszym. Chociaż nie wiem, jak to jest ostatnimi czasy. Ja, ja jestem z chłopów, który nie miały matury ustnej. No to ja nie muszę, kurde, wam mówić, że połowa stresu wyleciała z mojego życiorysu. Kurde, jedyna rzecz, jaką pandemia zmieniła i wyszła ludziom na dobrze. Nie musieliśmy się tak bardzo stresować. Spróbujmy tego, otwórzmy to i sprawdźmy. Dzik Mojito, najbardziej taki, nie mogę powiedzieć, że spodziewany przez wszystkich smak, dlatego że ja bardziej się spodziewałem czegoś właśnie, no, truskawka. Może, ej, kolejny będzie truskawkowy. Dobra, jak to zwykle ja będę próbował go zdobyć jak najszybciej. Tutaj też, kurde, takie miałem. Ej, ja nie będę tego zamawiał, ja poczekam, aż dojdzie do Dino. Jadę do galerii, pierwsze co widzę, dziki mojito. Resztę historii już znacie. Kurde. No pachnie jak typowe mojito. Pachnie jak najbardziej typowe mojito, chociaż że yy, w takich typowych mojito bardziej jest czuć limonkę, aniżeli mniej miętę, wiecie, no kurde. Mojito zawsze i ma ten problem, te tańsze mojito, te bardziej mniej prestiżowe mojito, to żem też powiedział. Zawsze jest tam problem, że nie czuć mięty, nie czuć tego odświeżenia, za co się kocha mojito. Ale jeżeli już czujesz w napoju właśnie energetycznym o smaku mojito, że jest tam czuć miętę, to już jest połowa sukcesu. Jest jak najbardziej tutaj zapach miętowy, jest to jak najbardziej naturalny zapach miętowy. Co do limonki, to nie jestem taki pewien, czy to jest naturalne, czy właśnie takie bardziej napojowate, ale powiem wam, że kurde, no jak na razie dzik idzie dobrze. Jak zwykle, szklanka mi została podpieprzona do mycia. Nic nowego. Tu naprawdę nic się nie zmienia. W sensie jestem szczęśliwy. Nie muszę tego zanosić. Ale to wiecie, no tak bez pytania, kurde. Ja właśnie tak mi coś brakowało, kurde, tutaj. Ja tak patrzę sobie, patrzę, gdzie moja szklanka, kurde. Ale ja nie mogę przerwać wywodu, dlatego że no kurde, mniej montowania będzie wtedy. Dobra, jak to będzie kolorystycznie, to kurde. No. A czegoś się innego mógł spodziewać, kurde, po dzikach energetycznych. Jak to będzie nieenergetyczna wersja, to wiadomo, że będzie czysta. Ale tu najbardziej chodzi, jak jest to z nasyceniem. I jest tutaj mniej właściwie tego, chociaż kurde, no trudno powiedzieć, naprawdę było tych napojów energetycznych o smaku mojito trochę. Jak mówiłem, niektóre były, ale teraz zapachniało taką miętą. Taką naturalną, jakbyście zerwali z ogródka miętę. Ale wracając, było tych napojów dużo, było ich jak najbardziej dużo kolorów zielonych. Tam właśnie zdarzyły się chyba dwa czy trzy napoje energetyczne mojito bez żadnych barwników, co naprawdę mi się podobało. Czym ludzie się zachwycają? To jest moje pierwsze i zasadniczo najważniejsze pytanie. No bo mojito. Ile mamy mojito w sklepach, kurde? O kurde, ty! Już widzę, że Tiger ma konkurencję w intensywności smaku. Ło! No chłopaki tutaj nie próżnują. Poczekajcie, oceniam tylko, jak to jest z miętą. No, no jest kurde na Nie mocno, ale tak w punkt. O kurde, chłopacy! Aleście tu musieli dopierdzielić tego aromatu. To już dopiero, kurde, nie powiem, że wykręca mordę, ale ta intensywność jest tak popierdzielenie wysoka, jak żadnego innego napoju. Oprócz Tigera. Wydaje mi się nawet, że oprócz Big Powera. Ja pierdykam, jakie to jest intensywne, ty! I ta mięta, ona nie jest takim, kurde, dopełnieniem. Ona sama w sobie też coś od siebie daje smakowo. Kurde, ty, naprawdę jak wzięliście o mojito i wiecie, mieliśmy, kurde, parę takich, no na przykład Frugo, na przykład Black, na przykład Tiger, na przykład Big Shock, kolejny Tiger. Mamy do dyspozycji tych mojito naprawdę dużo. E, Engine jeszcze. E, Max Force. Kurde, które były tam jeszcze? No dobra, no jeszcze Big Power, B-Power, jeszcze kurde jakieś tam, bo tych mojito było naprawdę dużo. Yy, też ja tutaj wymieniam yy, większość sklepów, bo zawsze tak jest, że sklepówki wychodzą z trójcą energetyczną. Klasyk, zero cukru i mojito. O, Werwa jeszcze mojito! O, Werwa była zarąbista. To, to był też mojito porządne. I powiem wam szczerze, że kurde tutaj mamy do dyspozycji dopieprzenie naprawdę taką mocną, solidną konkurencję. Yy, nie mówię, że to jest najlepsze mojito, to jest jak najbardziej zarąbiste mojito, ale nie najlepsze. Ciągle Tiger jest numerem jeden, ale Dzik może bić się właściwie o drugie, trzecie miejsce. Pierwsze co dostajecie, to jest taka solidna bomba limonkowo-miętowa. I ja tu nie mówię, że limonkowa i miętowe zakończenie. To jest limonka i mięta. Ty to czujesz, jakbyś naprawdę żuł liście mięty połączone z napojem. I to po prostu, kurde, cały ten efekt, jeszcze to odświeżenie oczywiście miętowe, aftertaste to jest oczywiście lekko sukralozowy, ale mega pomieszany z tą limonką. To jest właśnie aftertaste według mnie idealny, jeżeli chodzi o bezcukrowe napoje. No kurde, dobra, nie, ja, ja już nie mogę nic więcej od siebie wydusić. To jest po prostu, nie mówię, że za dużo, ale to jest po prostu przepotężne. To jest po prostu niesamowicie limonkowo-miętowe. Niesamowicie, kurde, no intensywne. Ja tu na razie nie widzę żadnych yy, wad. Oprócz, no kurde, tego sukralozowego aftertaste'u, jest to jak najbardziej druga kategoria, czyli napojowata przechodząca w cukierkowatość, bo można tu wyczuć takie cukierki limonkowe. Mięta tu nie jest, bo najczęściej miętę biorą tak jak mięta z gum do żucia. To jest jak najbardziej naturalna mięta tutaj zawarta. To jest jedyny naturalny aspekt, jaki tutaj występuje, bo reszta to jest napojowato-cukierkowata limonka.
Czyli w sumie to można powiedzieć, że to jest takie pomieszanie pierwszej z drugą kategorią? Nie powiedziałbym. To jest jednak dla mnie za bardzo odstępujące od drugiej kategorii, czyli przypominam tej cukierkowato-napojowatej, jeżeli chodzi o napoje mojito, że nie powiedziałbym, że to jest właśnie takie idealne pomieszanie. No i co? Widzimy się następnym razem przy okazji, zobaczymy jeszcze czego. Najprawdopodobniej chyba Tigera Tattoo Fest, to mogę powiedzieć, że mam przygotowane. Spróbujcie jeszcze ten drugi smak zasugerować, odgadnąć. Kto odgadnie, to może kurde coś tam wyślę komuś, nie wiem. Pewnie nikt tego nie obejrzy, więc dlatego ja jestem bezpieczny. Na razie to ja muszę wysłać o te dwie paki. Na spokojnie.